Tak jak zapowiedziałem, na 2017 rok wyjątkowi goście, prosto latynoska wyrocznia Medio Clarividente. Witam, nauczył się polskiego specjalnie, żeby móc z wami.
Si, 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 buenos dias, señor chicas.
Buenos.
Zdecydowanie.
Tak. Co zrobimy? Medio powiedział, że użyje swoich mocy, byśmy wspólnie przewidzieli, kto wygra mistrzostwa w poszczególnych ligach. Angielska, włoska, francuska, niemiecka, oczywiście polska ekstraklasa. Kto będzie wyjątkowym zawodnikiem roku? Złota piłka? Jesteś w stanie to przewidzieć?
Tak, jestem zdecydowanie w stanie przewidzieć, kto zdobędzie złotą piłkę.
A polska reprezentacja też? Będziesz wiedział, czy awansujemy na Mistrzostwa Świata?
De nada, claro que sí.
Muy bien, vamos, zaczynamy naszą podróż po tym, co się będzie działo w tym roku. Medio przyniósł ze sobą tę magiczną kulę Clarividente. Użyj jej i powiedz, kto wygra Premiership w sezonie 2016-17. Proszę Was o ciszę i skupienie.
Chelsea Londyn.
Chelsea? Jednak Antonio Conte, czyli utrzyma tę formę zespół.
Chelsea. Tak, zważywszy na to, że koszulę mam koloru niebieskiego, wewnętrzna siła powiedziała mi, że to jednak będzie Chelsea Londyn i Antonio Conte doprowadzi ten klub do glorii i chwały.
Arsenal, bo ludzie na pewno są ciekawi, czy Arsenal będzie czwarty, co wcale nie jest już śmieszne podobno.
Myślę, że są pewne dowcipy w kręgu ludzi zainteresowanych, które się nigdy nie nudzą i Chelsea pozostanie czwartej, dalej będzie bawić ludzi w 2017 roku.
Czyli Chelsea nie dość, że będzie mistrzem, to jeszcze będzie czwarta jednocześnie, powiadasz?
Arsenal będzie czwarty.
<laughs> Jesteśmy w ligę, gdzie dwóch naszych wybitnych reprezentantów, no więcej, póki co jeszcze Grosicki, ale powiedz, kto wygra tę ligę? PSG w tym momencie 5 punktów straty do Nicei. Powiedz nam, Medio Clarividente.
Claro Vidente Speciale, D'una stella me arriva. Estudiante Paris Saint-Germain.
A więc jednak.
Niebieska koszula, dalej barwy wskazują na to, że to będzie Paris Saint-Germain.
Czy jesteś w stanie wyczuć, czy Krychowiak odbuduje swą formę?
Nie wiem, czy wiecie, ale z Grzegorzem bardzo dobrze się znamy. On często u mnie spędza czas na mojej posiadłości w Alicante, gdzie mam swoją dacię. I często rozmawiamy. Ja sobie powalam cygarko, Krychowiak oczywiście przegląda sobie najnowsze katalogi mody. I powiedział mi, że on tanio skóry nie sprzeda i jeszcze będzie bił się, bo jednak lubi Francję, lubi te, powiedzmy, regiony piłkarskie i będzie walczył o miejsce podstawowej jedenastce i zostanie w Paris Saint.
Że Medio Clarividente, w tym momencie wchodzimy na bardzo niebezpieczne wody. To jest LaLiga, to jest Barcelona Real. Musisz wiedzieć, że cokolwiek powiesz, twoje życie w Polsce będzie zagrożone. Ale powiedz, jaka będzie prawda.
Być może narażę się tutaj swoim przyjaciołom z Barcelony, ale niestety ten rok będzie należał do Realu Madryt.
A więc Zidane i Ramos 90 minuty dalej będzie kontynuowane.
Tak, nie na darmo przyniosłem tutaj tą białą kulę, którą sobie czasami odpalam u siebie w domu i patrzę, co przyniesie mi życie następnego dnia. I dlatego białe barwy wskazują na to, że to będzie jednak Real Madryt.
Clarividente, Bundesliga. Pozwolisz, że tutaj ta twoja kula nie będzie przydatna, bo każdy wie.
Tutaj akurat nie, często bywam w Monachium. Lubię sobie czasem wypić dobre piwko. Rozmawiam z ludźmi. Oni twierdzą, że to będzie Bayern Monachium i ta kula jest teraz niepotrzebna. Po prostu wciskasz Enter i wiesz, że będzie Bayern Monachium.
Lewandowski, król strzelców.
Oczywiście. Będzie bił dalej kolejne rekordy, będzie się zbliżał do tych rekordów, które ma w zasięgu nogi, bo są otóż takie. Najlepszy strzelec zagraniczny.
W Serie A też wydaje się, że wiele jest wyjaśnione, ale potwierdź nam proszę, czy to, co się wydaje wszystkim, stanie się prawdą.
Kiedy myślałem o tym, co mi przyniesie życie, wybrałem się na narty do Torino, a jako że nie mam nart, zjechałem sobie na butach z najwyższego szczytu. I wtedy już wiedziałem, że patrząc z góry na cały Turyn, że to będzie Juventus. Także kula jest niepotrzebna. Juventus Turyn.
Tutaj trudny temat, bo na pewno nie masz pojęcia, że jest coś takiego jak co to ekstra klasa. Ale może twoje moce pozwolą ci wyczuć, kto tutaj zdobędzie mistrzostwo.
Polonia, LaLiga. Kendo Kematare. Legia Varsovii.
Znasz taki zespół w ogóle?
Tak, kiedy odpalam YouTube'a, często słucham ich muzyki.
Tutaj znowu duża część w komentarzach będzie pisała o Legii bardzo brzydkie rzeczy, ale no, tak mówi wyrocznia, no.
Wyrocznia tak mówi, a Bóg stworzył ludzi takim, żeby wyrażali swoje uczucia w każdej możliwej formie, nawet wulgaryzmami. Nie spodoba się, ale to jest Legia Varsovia.
Powiedz to, co wszystkich Polaków frapuje. Kończą się niedługo eliminacje do Mistrzostw Świata 2018. Polacy są na dobrej drodze do awansu. Czy tu się wydarzy coś nieprzewidzianego, czy jednak możemy liczyć na to, że wystąpimy na rosyjskich boiskach?
Z tego, co dobrze się orientuję w polityce, to Polacy mają rachunki do wyrównania po naszej wschodniej granicy. Wiadomo, wojska tam nie dosięgną, ale piłkarze już tak. Także Polacy w piłkarskiej wojnie w Rosji pokażą swoją siłę.
A więc jednak.
Jednak.
I na koniec pytanie o złotą piłkę za rok 2017. Lionel Messi na dobrej drodze do bycia królem strzelców Ligi Mistrzów, na bycie może królem strzelców LaLiga. Czy to mu wystarczy? Nie ma żadnego wielkiego międzynarodowego turnieju w tym roku.
Pewnie znów się narażę fanatykom, wyznawcom Sir El Roberto, ale to będzie Lionel Messi. Ale to też nie będzie Lionel Messi. Dlaczego? Bo rano zdobędzie Mistrzostwo Hiszpanii Cristiano Ronaldo po raz kolejny z kryształową kulą
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street, gonna be
piłkarskiego.
Widać, że ta twoja kula się do niczego nie nadaje. To były nasze typy na to, kto co powygrywa w tym roku. Na wasze czekamy w komentarzach. Zwycięzców poszczególnych lig, Złotej Piłki i Ligi Mistrzów. Medio, kula ci pękła. Kto wygra Ligę Mistrzów? Bez kuli zobaczymy, czy taki cwany. Niby taki mądry, jak mu zabrać kulę, to nic nie powie.
Nie będę oryginalny, powiem Bayern Monachium.
A jednak to jest dość oryginalne. Dawno im się nie zdarzyło, ale zobaczymy. Będziemy cię rozliczać w ciągu roku Medio Clarividente. To powiedz mi jeszcze prywatną rzecz. Czy utrzyma mi się tendencja przyrostowa subskrypcji na poziomie 1000 dziennie? Jak długo to potrwa?
No, w zależności, gdzie sięgają twoje dojścia, tak?
To, że wujek jest prezesem Google'a, pomaga?
To też, przede wszystkim, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że w zbliżający się rok, no, będzie kilka fajnych imprez sportowych, piłkarskich, więc tendencja myślę, że tylko będzie zwyżkowa. No. Czas najwyższy.
Życzę Ci wielu udanych przepowiedni Medio Clarividente. Oby się sprawdziły wszystkie poza tym dotyczącym Mistrzostwa Hiszpanii i tej głupiej przepowiedni Złotej Piłki, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.
Tak, a ja... Dokładnie. No i przede wszystkim przepraszam swoich fanów, że nie mogłem wystąpić na Sylwestra z dwójką, z Polsatem czy z TVN-em, ale rozumiecie, prywatna imprezka.